A my sobie kontynuujemy serię wyjazdową. Dzisiaj jesteśmy u Mariusza na Mazurach. Jak widzicie, nietypowy sprzęt, rzadko spotykany w polskich lasach. Jest to valtra z głowicą. I dzisiaj zobaczymy sobie, jak ona pracuje. Niestety nie będziemy ścinać, bo tutaj te świerki są trochę grube, jak na taką głowicę. Dlatego ścinką zajmuje się drwal. Co grubsze gałęzie obcina pilarką, a potem Mariusz krze okrzesuje resztę i wycina sortymenty. No i na razie tyle, idziemy zobaczyć, co tam się dzieje. Na Mazurach jestem po raz pierwszy i przyjechałem tutaj głównie z myślą o zawodach drwali, ale tak się złożyło, że zadzwonił do mnie Mariusz z zapytaniem, czy chciałbym pojechać z nim do lasu. No oczywiście, żebym chciał. A w dzisiejszym odcinku porozmawiamy nie tylko o tym nietypowym zestawie harwesterowym, ale też obejrzymy jedyną w Polsce przyczepę zrywkową z niespotykanym dotąd wyposażeniem i posłuchamy trochę o tym, jak dawniej pozyskiwało się żywicę. Jestem przekonany, że pasjonaci prac leśnych z przyjemnością obejrzą ten film, dlatego drogi widzu, zostaw proszę łapkę w górę i zaczynamy.
Drzwiami tylko trzaśnij. Valtrę już mam cztery lata, zostało jeszcze dwa lata do spłaty. Mając pięć tysięcy złotych w kieszeni, ee, wpłaciłem czynsz inicjalny. Dopiero później, kupując maszynę, raptowny krach. Pracy nigdzie nie ma, trzeba było gdzieś jeździć po różnych leśnictwach. Kupując maszynę, e, mogłem kupić harvester, ale jak wiadomo, te harvestery są ciężko też trafić, jeśli trzeba mieć i lawetę, i sprzęt. A tutaj fajne to jest, że na kołach się wszędzie przemieszczam. Też w tym roku ciężki jakiś okres, akurat miałem rok temu dwie leśniczówki. Przegrałem przetarg, gdzieś tam teraz musimy daleko dojeżdżać. No ale, ale dajemy radę.
Trudność tej powierzchni polega na tym, że tutaj jesteśmy na takim wale, czyli tutaj jest taka góreczka o szerokości, nie wiem, ośmiu do dziesięciu metrów. Tutaj jest dołek i jest torfowisko. Widzicie, rosną pokrzywy. Tam przed chwilą przechodziłem. Zapada się człowiek na nogach. I taka sama sytuacja jest tutaj z drugiej strony. Tam zresztą widać trochę dalej rosną olszyny. Tutaj też jest dołek, też jest torfowisko. I po prostu trzeba zrobić tak, żeby tam nie wjeżdżać. Dlatego pan Janek wypuszcza sztuki tak możliwie, żeby w tą stronę jak najbardziej się kładły, żeby Mariusz mógł żurawiem sięgnąć i podciągać je tutaj, obrabiać. No bo to nie wystarczy ściąć, ale trzeba jeszcze potem zerwać.
I właśnie operator ciągnika też będzie musiał tym pasem jechać i te wszystkie kubki będą musiały być na tyle blisko, żeby mógł to żurawiem sięgnąć i wywieźć. Tutaj zobaczcie, wszystko się zapada nawet pod butami, dlatego jakby tutaj wjechał kilkutonowy traktor, wiadomo, jak to mogłoby się skończyć. A jak już pokazuję Wam moje nowe buty, które właśnie pobrudziłem, przechrzciłem, to opowiedzmy sobie o tych butach i o sponsorze dzisiejszego odcinka. A partnerem dzisiejszego odcinka jest sklep Danrol, który to już po raz kolejny zaopatrzył mnie w buty marki H X. Jest to już piąta para butów H X, które testuję na własnej skórze, choć tym razem wybrałem obuwie nietypowo robocze, a takie, z którego korzystają między innymi służby mundurowe na całym świecie. Do pracy w lesie zachęcam jednak używania butów ze stalowym bądź kompozytowym podnoskiem, jednak wiem, że są osoby, na przykład operatorzy czy leśnicy, którzy szukają wygodnego, bardzo lekkiego obuwia, które sprawdzi się w terenie. H X Black Eagle Athletic dwa zero posiada Gore-Tex, dzięki czemu nie przemakają, co już sam miałem okazję sprawdzić. Zamknięty system sznurowania to jest dla mnie coś rewelacyjnego. Na uwagę zasługuje też podeszwa, która ma zaskakująco dobre właściwości antypoślizgowe. Aktualnie używam ich już piąty miesiąc i póki co nie mam zastrzeżeń. No może prócz jednego. Podczas chodzenia wydają takie dziwne dźwięki. Mi osobiście jakoś bardzo to nie przeszkadza, ale warto to zaznaczyć. Cena takich butów w dniu publikacji tego materiału to sześćset pięćdziesiąt dziewięć złotych brutto, dostępne na stronie sklepu Danrol. Wracając do tematu odcinka. Traktor to Valtra N sto trzy, która jest po delikatnych modyfikacjach, dzięki czemu mamy tutaj moc około stu trzydziestu pięciu koni mechanicznych. Jest to stosunkowo mały traktor jak do takich zastosowań, ale zresztą jak wszystko inne ma swoje wady i zalety. Najważniejszy zawsze jest cel, jakiemu przyświeca zakup maszyny. I w tym wypadku nie chodziło o cięcie rekordowych ilości kubików, praca po dwanaście godzin dziennie, siedem dni w tygodniu, ani szarpanie się z konkurencją o każdy grosz i kubik. Mariusz i jego pracownicy wcześniej wszystkie prace wykonywali ręcznie i tutaj chodziło głównie o to, żeby odciążyć ludzi. Ale dlaczego o tym mówię? Komentujący w sieci zawsze mają tendencję do porównywania i nie ma w tym nic złego, dopóki nie zaczną zestawiania ze sobą dwóch zupełnie różnych maszyn. I gdzieś tam mi się przewinęły dyskusje, gdzie chłopak, który pracuje na harwesterze zrębowym, podkreślam, pracuje na nim, a nie jest jego właścicielem, wyśmiewa i wręcz drwi z posiadacza takiej Valtry z głowicą, mówiąc, że to nie jest i nigdy nie będzie prawdziwy harvester. I cały sęk w tym, że nikt nigdzie nie mówił, że to jest harvester. Wiecie, to jest tak absurdalne, jakby na przykład kierowca czterdziestotonowej ciężarówki drwił z kierowcy busa, mówiąc, że twój bus nigdy nie będzie tirem.
No nie będzie. Bardziej zastanawiające jest to, dlaczego w ogóle w twojej głowie pojawił się taki pomysł.
Ciągnik był kupowany czteroletni, głowica też chyba tylko pięćset motogodzin, żuraw nowy, system też prawie nowy. No i wtedy ja kupiłem ją bodajże za pięćset czterdzieści tysięcy netto
A kto ci to składał?
w Augustowie, kampania leśna. Akurat mam z nimi bardzo dobre relacje i gdzieś tam zawsze starają się gdzieś tam pomagać dla klienta. I... A ogólnie, jak właśnie wspominałem tutaj dla e, Piotra, to jestem, jestem humanistą, ale geny zwyciężyły gdzieś po tacie, po ojcu, po, po dziadku, przepraszam. Nie mając e, umiejętności mechanicznych, mam zdolności akurat organizacji, logistyki. I gdzieś tym wszystkim muszę sobie poradzić. Jak mam problem jakiś większy mechaniczny, no to mam jakąś bazę tych mechaników, ewentualnie serwis z kampanii leśnej. I nauczyłem się odnajdywać w różnych sytuacjach życiowych. Mam fajną grupę takich przyjaciół, też takich mechanicznych, których gdzieś tam pomogę jakiś las prywatny wyciąć. Oni mi się gdzieś tam odwdzięczają też jakimiś takimi drobnymi naprawami. Czyli, no mówię, zawsze kto dobro wraca i karma zawsze gdzieś tam też.
Valtra wyposażona jest w głowicę ścinkową Nisula czterysta dwadzieścia pięć H i ktoś, kto obraca się w środowisku leśnym, zapewne widział już taki osprzęt montowany na przykład na koparkach gąsienicowych lub kołowych. Jedną z takich koparek znajdziemy na YouTube'owym kanale Kompanii Leśnej, gdzie użytkownik i zarazem nasz widz Samuel opowiada, jak wygląda praca na takim sprzęcie.
Leśnej, głowica czterysta dwadzieścia pięć, którą pracujemy w, od drugiej do czwartej klasy i na cienkich zrębach. No, drzewostanach średnicy dwadzieścia do czterdziestu pięciu centymetrów. Na dniówkę,
Jest to mała głowica i jest przeznaczona głównie do trzebieży, wczesnych i późnych, ale można też próbować ciąć nią cieńsze zręby. Jaka jest wydajność takiego zestawu? Odpowiedź może być tylko jedna. To zależy. Czasem utniesz dwadzieścia pięć kubików, a czasem osiemdziesiąt albo sto. Wszystko zależy od wielu czynników, od drzewostanu, od terenu, od ilości gatunków, sortymentów, czasu pracy i tak dalej, i tak dalej. Długo można by jeszcze wymieniać. Co do spalania, to na dzień pracy można się zamknąć w pięćdziesięciu litrach, ale taka wartość tak naprawdę nic nam nie mówi, dopóki nie przeliczymy, ile litrów oleju napędowego przypada na ucięty kubik drewna.
This pain keeps water in the sea.
To na deszcz wtedy mówię, to wtedy. Tylko że były takie sosny, no grube, nawet po trzy spały miały, nawet po trzy spały miały. A spała, no to mówię tak, i musi przerwa zostać między spałami. To były po trzy spały. I niektóra taka była, że jak przyszedł, to z jednego nacięcia i kubkę, pełen kubek. A drugie były też takie, takie o, jak te świerki, tam zrobiłeś, a nie dwie spały. I przyszedł, pfu, tyle było żywicy. Nieraz mówię, jak przyszedł wybierać, to tam nieraz i, i trzy, cztery razy pod, ty, pod tymi, co były żywica, co dobrze żywicowały, to były nawet i trzy kubki leżały. Po, pod tym, pod tym.
Dobra, później...
I, I wymieniłeś ten kubek, drugi zakładałeś i już
później...
Mhm.
jedziesz dalej. No. Bo to kiedyś kubki z początku to były, jak ja, jak ja pamiętam, to były z początku takie gliniane. Jakby, jakby doniczki takie, to już takie,
Ja pamiętam, plastikowe były takie z tworzywa.
to na końcu, na końcu, na końcu.
No. One miały takie owalne dno, nie można było ich postawić, nie?
No, no. No, bo tak, te, te doniczki te były, to miały płaskie, ale te już blasza, bo były blaszane, najlepsze to były blaszane. To i też takie miały okrągłe, okrągłe te dno, a były plastikowe.
Mhm.
To plastikowe to tam niby złamałeś i to niby ta, ta żywica odchodziła, to tam kurwa, ale blaszany to na wiosnę obklejało się, że tam nie ma mowy. To tam jak wziąłeś to kubek tym blaszany, to młotkiem, kurwa i nad wiadro i do, do, do tego. O, a, a co zostało, to w ognisko, rozpaliło się ognisko, kubki w te. Wypaliło się i kubki leciutkie, lekkie.
Mhm.
A w plastiku nie zrobisz, w doniczce nie zrobisz tego.
Bo ta żywica jak spłynęła do kubka, ona zastygała w tym kubku, czy ona z- zastygała?
Nie, nie, kurwa, to jak było, jak, jak było słonko cieplutko, ktoś przyszedł, bo tam taka łyżka była, tam kawał blachy, takie o, blachy tam, czy na, na drzewianym trzonku, czy tam nie, to szmatami obkręcone było i miałeś wiaderko, przez wiaderko był drut, żeby łyżkę obcierać. Bo tak to gdzie o co ją obtarłeś? A na środku był przez ten, od, od pałąka do pałąka był drut, tylko psztyk, łyżkę obtarłeś i żywica zlatywała do wiadra.
Mhm.
I jak było miękko, jak słoneczko było dobre, ciepło, to żywica miękka. Toś poszedł, tylko psztyk i ręką wsadziłeś. No to jednoroczne, dwuroczne i trzy, trzy lata kurowali, trzyletnie. To już takie kurwa były, bo tak robili do, do kurowania, bo to się kurowało, to przecież takie, najlepiej to było kurować, jak taki mrozek był gdzieś z dziesięć tych stopni mrozu. Żywica.
Ale to co, najpierw trzeba było to okorować i dopiero potem się na nacinało, tak?
No, tak, pewnie, bo to mówię, to w lutym, korowanie to pamiętam, to gdzieś tak w lutym było korowanie.
A nacinanie wiosną.
Lekko po wiosną, gdzieś tak w maju zaczynało się, w maju, no. No.
Te, tata albo te, no dzisiaj jutro sobie zrobię zbiornik, a jeszcze nam do Marcina, to u Marcina to ponagrywa jeszcze jak coś, nie?
Aha, przy zrywce, tak? No ale to się, ja się
No, a tutaj...
No to jedziemy do Marcina, żeby zobaczyć, jak wygląda zrywka drewna w mazurskich lasach. Dla fanów filmów ze zrywki dłuższe ujęcia wrzucę na samym końcu tego filmu.
No więc tak, przyczepka to dziewięciotonowy model ze stajni Farmi Forest. Marka nie jest jakoś specjalnie znana w Polsce, pomimo że na rynku istnieje od lat sześćdziesiątych ubiegłego wieku, a fabryka znajduje się w Finlandii. Tu mamy akurat model dziewięciotonowy, ale są większe i są też mniejsze. Żuraw o symbolu C R czterdzieści siedem ma zasięg prawie siedmiu metrów, a maksymalny udźwig na czterech metrach to osiemset czterdzieści kilogramów. Po dobraniu odpowiedniej hydrauliki całość pracuje bardzo płynnie. Ale na początku filmu mówiłem, że ten zestaw ma nietypowe wyposażenie i chodzi tutaj o wciągarkę zamontowaną na żurawiu. Dziś nie było możliwości, aby jej użyć, ale mam film, który już kiedyś publikowałem na Facebooku i który obejrzało sto sześćdziesiąt tysięcy osób. Zobaczcie.
You know it to be true.
Pamiętam, że w komentarzach była dyskusja odnośnie U D T i jak widać U D T bez problemu zostało zrobione. Fajnie przemyślane są te światła, które są elastyczne i praktycznie niezniszczalne. Wadą, na którą chłopaki zwrócili uwagę, są podpory, które są gładkie pod spodem, przez co przyczepka na wzniesieniach potrafi się zsuwać. A na koniec jeszcze dwa słowa o sprzęcie, na którym zaczynało wielu z nas.
Pionowe.
No pewnie, przecież taki napęd w sześćdziesiątce to jakby drugi traktor z przodu był, nie?
No, zauważ, że ma też osłonę od pniaków. To jest taka ochronna osłona od, od pniaków.
No tak, bo zawsze skrzynki się urywały, nie? To, to jest podstawa. Skrzynki i hamulce w sześćdziesiątce.
Tu masz, patrz, masz ogrzewanie masz w środku. Wracamy.
Tutaj fajnie, bo podłoga zabudowana, tutaj jest szczelnie.
No, czekaj, ci pokażę, jak się obkręcam. Zobacz.
Powiem ci, że w miarę chyba wygodnie jest, nie?
Tak, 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 tak.
A napęd tutaj on rozłączany jest, rozumiem, nie? Jak, jak jego się włącza?
Na, napęd, tu, napęd tutaj, napęd masz tutaj, o. Tu masz wajchę, schodzi i masz napęd. Jeszcze możesz pogadać, jak chcesz, to tu jest napęd.
Okej.
O. O.
I'm losing my mind for the sake of love. I've been trying to avoid it, but I miss you. Your coldness makes my heart go weak.
There's plenty water in the sea. Bouncing whisper to the floor. Keep my distance, babe. The more that I know about you, the more that I want you, baby. They say that good love will get the best from me. I know it to be true. This moment won't last forever. No remedies whatsoever. These feelings we choose to pass on for less love. I know it to be true. I'm lost in another dream. It weighs on me endlessly. No telling it's just Don't forget love is the same. I keep my distance, babe. It's already drowning in the fire of love. Why don't you tell me, baby? The more that I know about you, the more that I want you, baby. They say that good love will be the best for me. I know it to be true. This moment won't last forever.
Nie?
No remedies
Marcin, co będziesz mógł?
Mariusz, najwyżej pomniej, no.
No.
Wywiozę tu wrzucę i jadę jeszcze raz, nie?
No.
I tak, ja tu raz przywiozłem, drugi raz, trzeci.
Ty, te, teraz ile
Ja wiem, ale to ile byś nie dokładał, to parę razy i siada.
Mhm.
Czekajcie, gdzie my pojechaliśmy? Tutaj jechaliśmy, nie? Droga jedenaście.